Dzień dobry, witam na moim kanale Blue Fish Tarot. To jest czytanie dla wodników na grudzień 2025. To czytanie przeznaczone jest nie tylko dla wodników słonecznych, ale również tych, które posiadają ascendent, Wenus, Marsa, Księżyc oraz inne planety w tym znaku. Do tego czytania przygotowałam Heavenly Soul Tarot, czyli tarot niebiańskiej duszy oraz talię wyroczni pszczoła i pomarańczowe drzewo. Zobaczmy, co Wszechświat ma Wam do przekazania w grudniu, w ostatnim miesiącu tego roku. Jaka jest najpierw dla Was ogólna energia dla wodników w grudniu? As Pentakli. Ładnie. Jak wyglądają relacje u Was w grudniu? 5 kielichów odwróconych. Jeszcze jedna karta, 4 buławy. <clears throat> Jak będą wyglądały u Was finanse? 3 buławy. Jaka jest dla Was rada w grudniu? Mamy tutaj rycerza mieczy. Co Was zaskoczy w tej sytuacji? As buław. I jak wygląda koniec miesiąca, koniec roku w zasadzie. Mamy tutaj świat, 10 mieczy i królową kielichów. Na spodzie talii paź mieczy. Patrzę, jak to widać. I <clears throat> mniej więcej wszystko widać. Mniej więcej. Postaram się odkryć te karty w miarę jak będę czytać. <clears throat> A więc zaczynamy od tego Asa Pentakli, czyli pojawia się jakaś nowa okazja finansowa u Was w tym miesiącu. Można powiedzieć, że może to być też nowy sposób na zarabianie pieniędzy. Może przyjść do Was taka oferta. Ja mam wrażenie, że ona Was bardzo, bardzo ucieszy. Wy nawet się z tego spodziewaliście, ponieważ włożyliście w coś swoją energię, zainwestowaliście swoje pieniądze, czas po to, żeby uzyskać z tego jeszcze większy profit. Może to Wy zainwestowaliście w coś i teraz oczekujecie, że przyjdzie do Was za to zwrot.
Ten zwrot do Was idzie, ta nowa okazja do Was idzie, ale ja widzę, że ktoś może być na przykład w relacjach niepocieszony. <clears throat> W sumie, <clears throat> przepraszam, może ukrywać na przykład, że jest mu z jakiegoś powodu przykro. Że może być tak, że ta osoba, to pięć kielichów odwrócone, może czuć jakiś żal do Was, ale Wam o tym na przykład może nie powiedzieć. Może to ukrywać. Może mieć jakieś takie animozje w stosunku do Was, że jej o czymś nie powiedzieliście, że było coś ukryte, że stracona została jakaś okazja i teraz ktoś może nawet Wam wylać jakiś żal i na temat jakiejś celebracji czegoś, że na przykład zrobiliście to bez niej, że ktoś został tutaj pominięty. Dlatego mamy tutaj te cztery buławy, ale no wiadomo, cztery buławy, a tutaj widzę tylko trzy osoby. Że jedna osoba została jakby wykluczona z tego przedsięwzięcia, z tej celebracji, z tego świętowania. Wy możecie chcieć na przykład zrobić to tylko we trójkę, a ta czwarta osoba może być pominięta. Tutaj też widzimy tylko trzy motylki, nie widzimy czterech. No oczywiście to są trzy buławy, ale tak mi się to akurat rzuca. Tutaj jest trzy, tutaj jest trzy. I ktoś może mieć do Was pretensje o to, że zainwestowaliście na przykład pieniądze tylko w pewną grupę, a ktoś został pominięty. Ktoś może mieć do Was o to pretensje. W każdym razie dla Was się będzie liczyło bardzo to przedsięwzięcie, dla Was będzie miało bardzo duże znaczenie to, co zrobiliście i ta okazja, która się tutaj pojawia nagle. Wy wiecie, że do Was przyjdzie dobry zwrot za to, co wykonaliście.
I to wniesie jakieś zmiany do waszego życia, bo motyle są tutaj, motyle są symbolem przemiany, zmiany. Może to powoli kiełkowało w was i teraz przychodzi taka kulminacja w grudniu. Jesteście gotowi na przykład, żeby komuś coś zaprezentować, żeby komuś coś oświadczyć, żeby komuś coś powiedzieć <clears throat> o tym swoim przedsięwzięciu, o tym swoim projekcie, o tym, co robicie, na co się zdecydowaliście. No ale ktoś może być na przykład niepocieszony. Tutaj tarot Wam jakby wskazuje taki problem, że może się to pojawić. <clears throat> Może to być też tak, że Wy chcecie się skupić na jakichś projektach i w ogóle Was nie mogą nie interesować jakieś celebracje. Możecie w ogóle mieć to gdzieś, mam wrażenie. Jeżeli Was ktoś gdzieś zaprosi, to Wy będziecie się ociągać, w ogóle nie będziecie mieli ochoty wychodzić. Lub też możecie właśnie mieć pretensje do kogoś, że Was pominął w ogóle w takich planach. Co jest Wam doradzone, to jest tutaj ten rycerz mieczy. Czyli szybkie przekazywanie wiadomości, szybkie komunikowanie się, ogłoszenie czegoś, pospieszenie się w jakiejś sytuacji. Może ta osoba, którą tutaj pomijacie, ona liczy na to, że Wy ją po prostu też włączycie do tego zadania, włączycie ją do tego projektu i nadacie jej jakiś nowy status. <laughs> Jeżeli Wy jesteście tutaj na jakimś wysokim stanowisku i decydujecie, kto ma dostać promocję, kto ma wejść na wyższą pozycję, to Wam jest tutaj zalecane, żeby się zreflektować szybko, bo może ktoś tutaj czeka i czuje się niedoceniony z Waszej strony. Może tej osobie się po prostu należy uwaga, należyta uwaga i należyte po prostu traktowanie. Z szacunkiem. Tu widzimy tę królową, która właśnie pasuje na rycerza Giermka. Jemu się należy po prostu większy szacunek już teraz. Wy możecie tego nie zauważyć, że ktoś potrzebuje z waszej strony takiej uwagi w tym miesiącu.
Co Was zaskoczy w tej sytuacji, to mamy tego asa buław, czyli jakiś nowy pomysł. Jakiś nowy pomysł, który do Was przyjdzie, jak może rozwiązać tę niezbyt korzystną sytuację. Tu macie dwa asy, czyli to są okazje, które można wykorzystać do tego, żeby na przykład zrealizować jakiś swój plan, zrealizować jakiś swój pomysł. I jeśli tutaj nie wiedzieliście, jak na przykład połączyć tę sytuację, żeby wszyscy byli jakby zadowoleni w tej sytuacji, to mi się wydaje, że Wy znajdziecie na to jakieś rozwiązanie. To Was może zaskoczyć, jak bardzo kreatywni będziecie. I koniec miesiąca wygląda w ten sposób, że coś się definitywnie kończy. Mamy ten świat, czyli kartę końca cyklu, 10 mieczy, czyli koniec jakiejś złej sytuacji. I mamy tę królową kielichów, która, ja mam wrażenie, że tutaj może na koniec miesiąca Wam zakomunikować jakiś koniec. Ta osoba może wręcz Wam powiedzieć o tym, jak ona się naprawdę czuje w tej sytuacji, jak ją potraktowaliście, jak ją pominęliście, jaką przykrość jej sprawiliście i no, może być niepocieszona, mam wrażenie, pod koniec miesiąca ta osoba. A jeżeli ona tutaj ukrywała swoje prawdziwe uczucia, to pod koniec miesiąca Wam może wylać te wszystkie swoje żale. Ona może mieć tego wszystkiego już dość. Może mieć dość tego chowania się, może mieć dość waszego ignorowania tutaj. Może mieć dość takiego traktowania was z nienależytym szacunkiem. Nie wiem, dlaczego mi się to akurat w taką historię ułożyło, ale mam wrażenie, że jest jakaś osoba wokół was, której wy nie widzicie, której wy nie zauważacie i której wy po prostu nie dajecie należytego Nie dajecie jej kredytu po prostu. Wam jest tutaj zalecane po prostu szybka komunikacja. Szybkie skomunikowanie się z kimś, szybko przekazywane wiadomości. Wam jest to zalecane. Bo może być za późno, bo ta osoba może Wam naprawdę tutaj pod koniec miesiąca zakomunikować o jakimś końcu. Ta osoba już nie chce więcej cierpieć z jakiegoś powodu i ta osoba nie chce doświadczać tego, co doświadczała z Wami wcześniej. Ten cykl się zdecydowanie już zakończył i ta osoba może Wam o tym powiedzieć pod koniec miesiąca. Na spodzie talii mamy pazia mieczy, czyli to mogą być wszelkiego rodzaju jakieś plotki, to mogą być wszelkiego rodzaju takie szperanie w czyichś szukanie wiadomości na przykład na czyjś temat. Może ktoś się czegoś dowiedział, no i ma tutaj jakąś pretensję do Was. Może się dowiedzieć mimochodem, że coś na przykład organizujecie bez tej osoby. I ta osoba może pod koniec miesiąca Wam naprawdę tutaj urządzić bardzo taką no, scenę. Może urządzić Wam scenę. To chciałam powiedzieć. <laughs> Tak to wygląda. Zobaczcie, jak ona ma tutaj minę. Jest niepocieszona, o mało się nie rozpłacze. Za chwilę wygląda tak, jakby miała się rozpłakać właśnie. Bo królowa kielichów, jeżeli ma wskazać na jej takie negatywne cechy, to ona potrafi urządzać scenę histerii. To jest osoba, która podchodzi do sytuacji czasami bardzo emocjonalnie i czasami przesadza z tymi emocjami. Więc jeżeli Wy tutaj po prostu kogoś zignorujecie w tym miesiącu, komuś nie przyznacie właściwego kredytu, to może Was po prostu spotkać taka sytuacja pod koniec miesiąca, gdzie Wy będziecie mieli do czynienia z taką osobą, która może nawet wybuchnąć, która może mieć do Was ogromne pretensje, że pominęliście ją w jakimś projekcie.
W jakimś nowym początku, który się tutaj u Was pojawił w życiu. Zobaczmy w takim razie, jaka jest rada, jaka jest dodatkowa informacja od pszczoły i pomarańczowego drzewa dla wodników na grudzień 2025. Ukryta siła. Masz w sobie więcej siły niż ci się wydaje. Ufaj swojej wewnętrznej sile. Nieważne, jak mały i nieważny możesz się czuć. Czyli może jest Wam zalecane, żeby dostrzec taką osobę, która może się w Waszym otoczeniu czuć jak taka mała, nieważna osoba, która będzie miała w sobie na tyle siły, żeby Wam coś wygarnąć. To możecie Wy być też Wy. Może Wy zauważycie, że ktoś tutaj ma jakiś nowy początek, ale nie uwzględnia Was w tym nowym początku. Nie zaprasza Was do tego początku i Wy możecie znaleźć pod koniec miesiąca w sobie tyle siły, żeby w końcu komuś pokazać, jak ważni jesteście i jak ważne jest to, co Wy wnosicie do na przykład tego związku, kim Wy jesteście, lub też to może być taka osoba, która się wokół Was pojawi i która będzie Was, będzie Wam wygarniać wszystko to, co jej nie pasuje. To wszystko, moje drogie wodniki, w tym miesiącu. Życzę Wam wszystkiego najlepszego, wesołych świąt, jeżeli obchodzicie święta Bożego Narodzenia i do zobaczenia w czytaniach na 2026 rok. Pozdrawiam Was serdecznie. Pa, pa.